Witajcie wszyscy, dzień dobry. To jest taki przedwstęp do prezentacji z dostawy tego Peugeota pięćset osiem, tak naprawdę jak przyjechał do Polski. Za chwileczkę to zobaczycie. Parę osób dzwoniło do mnie, dlaczego nie pojawiła się prezentacja z właśnie tej dostawy, ponieważ Peugeot trzy tysiące osiem się pojawił. Oglądając ten materiał do końca dowiecie się, dlaczego tak nie było. Chciałem po prostu umieścić w jednym filmie to, co musiałem zrobić przy tym samochodzie. Chciałem nagrać to po prostu wszystko. Obejrzcie sobie do końca. Zobaczycie, że tak naprawdę warto zakupić ten egzemplarz, ponieważ na starcie nie będziecie mieli jakichś dodatkowych kosztów z aspektem technicznym, więc obejrzcie sobie ten materiał. Zewnętrznie widzieliście, samochód jest już wypolerowany. Jutro oddaję go tylko na czyszczenie wnętrza. No nie jest ono jakieś bardzo brudne, takie normalne użytkowanie, ale w każdym bądź razie, no cóż, ja czyszczę każdy jeden samochód, żeby, no żeby po prostu, no cóż, ładnie wyglądał. Więc oglądnijcie ten materiał do samego końca. Tyle, jeżeli chodzi o wstęp. Witam Was, właśnie przyjechała mi świeża dostawa dwóch Peugeotików, tego, tej pięćset ósemeczki, którą widzicie tutaj, i trzy tysiące osiem jest u góry. Także widzicie, jak samochody przyjechały. Pokażę Wam jeszcze tutaj po drugiej stronie, a później posz-, będę pokazywał poszczególnie, każdy jeden będzie w osobnym po prostu filmiku. Chcę Wam pokazać, że są to samochody całe. U mnie każdy jeden samochód przyjeżdża autotransportem, nie ma możliwości odebrania tego samocho-, tych samochodów na kołach, jeśli nawet bym chciał. Więc, więc zaraz pokażę Wam poszczególnie każdy jeden z tych samochodów. Będzie zjeżdżał pięćset osiem, także widzicie, znaczy no dopiero zobaczycie, że samochód jest sprawny, jezdny.
Także tutaj Wam na szybko pokażę, jak ten samochód wygląda. Później jeszcze go przemierzę e, czujnikiem e, lakieru. No tutaj ma e, takie zadrapanie. Tutaj znajduje się silnik dwa zero, e, sto osiemdziesiąt koni. Jest to wersja w automacie. Widzicie, że w środku wygląda bardzo ładnie. Tutaj mamy szklany dach. Pokażę Wam tutaj przebieg tego samochodu: sto siedemdziesiąt cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt sześć kilometrów. Odstawię go e, na bok, bo zaraz będzie zjeżdżał Peugeot trzy tysiące osiem. Więc postawię tutaj samochód na boku, a później omówię Wam poszczególnie każdy z tych samochodów. Minęło parę dni od tego, jak samochód przyjechał. Tak jak widzieliście, przyjechał autotransportem lawetą. Ja nie miałem po prostu czasu, bo miałem delikatny remont w domu. Zdążyłem przejechać już około dwieście kilometrów tych, tym samochodem. We wcześniejszej części materiału, no ja jak nagrywałem, nie zauważyłem tego. Była tutaj taka, nie wiem, tu lub tu taka delikatna wgniotka. Ja już się postarałem o to, żeby to po prostu usunąć metodą po prostu bez lakierowania. Także sorry, że w, we wcześniejszej części materiału nie zwróciłem na to uwagi, ale podczas przyjazdu no nie ma tak czasu człowiek myśleć o tym wszystkim. Tutaj po prostu to tak naprawdę to głównie no zadrapanie, jak zwał, tak zwał. Po prostu większość tego pyłu zeszło po prostu po umyciu. No to zostanie zaprawione lakierem zaprawkowym, no bo stwierdzam, że nie ma sensu tego lakierować. Jak mówiłem, no ja przejechałem tym samochodem około dwieście kilometrów. Nie sprawdzałem go jeszcze ani na stacji diagnostycznej, bo no nie było, nie było, jak to się mówi, chwilowo czasu. Zlecę to po prostu mojemu zaprzyjaźnionemu mechanikowi. Następnym po prostu etapem będzie wizyta u mechanika, ponieważ no już mam teraz troszkę więcej czasu.
E, więc to zrealizuję, a później będzie to polerka, bo no w samochodzie nie będę lakierował e, tutaj nic. E, to jak mówię, no to tylko tą ryskę lakierem zaprawkowym i to będzie wszystko. Maska to zagięcie, jak wspomniałem, udało się wyciągnąć metodą bez lakierowania. No cóż, przemierzę go Wam może miernikiem lakieru. Ja już sobie go wcześniej pomierzyłem, także stan, jeżeli chodzi o lakier, już znam. Na razie nie będę nic mówił. Przemierzę go. Taka bardziej e, szczegółowa e, prezentacja będzie ta główna, jak zostanie to wszystko e, zrealizowane, czyli, e, czyli wizyta u mechanika, później polerka i tyle. No zawieszeniowo podczas tej jazdy nie czułem nic, więc tak naprawdę no to jest kwestia, czy są tutaj jakieś ewentualne wycieki lub nie. Zobaczymy. Jedynego, czego się zawsze spodziewam w dwulitrowych silnikach H D I, to jest pompa wysokiego ciśnienia, no bo lubią, lubią być z niej wycieki. To mój mechanik zobaczy, przejrzy go. Ja patrzyłem tak na tarcze, klocki, no to to jest stan bardzo dobry. Tu jest klapa plastikowa, także Wam nie pomierzę. Nie wiem, czy wywnioskowaliście tak lub nie, no ale to Wam powiem, te, te drzwi były lakierowane podwójnie. Ale no jak mówię, no ja sobie tam wcześniej pomierzyłem, nie ma, nie ma tutaj żadnego śladu ingerencji, jeżeli chodzi o no te po prostu elementy wewnętrzne. Nawet nie ma tutaj, jak to się mówi, szpachli.
Więc no tutaj widzicie, nie ma, nie ma żadnego tego, więc no tutaj e, podwójnie, e, lakiero, podwójne lakierowanie. No w każdym bądź razie e, nie ma tutaj różnicy, jeżeli chodzi o ten lakier. Co jeszcze? Może odpalę silnik, bo wtedy nie było czasu, żeby po prostu to Wam pokazać. Jak mówię, no parę kilometrów tych zrobiłem, bo tam było chyba sto siedemdziesiąt cztery pięćset sześćdziesiąt trzy kilometry. Jak mówię, bardzo przyjemnie się tym samochodem jeździ. Zresztą no ma mocy pod dostatkiem. Zobaczcie, całą tą osłonę jest cała. Także silnik chodzi równo, ładnie. Już zabiorę Was na jakąś e, krótką, krótką jazdę testową, żebyście zobaczyli, e, że samochód funkcjonuje normalnie podczas jazdy. No tutaj widzicie, na którym biegu jedziemy aktualnie. No jestem jeszcze w, na obwodnicy, no nie mogę zbytnio tutaj, jak to się mówi, e, przyspieszyć. Może wrzucę łopatką. A nie, tak, wrzuciłem łopatką szósty bieg. No to jest bieg, jak to się mówi, za wysoki na ten moment. Także no widzicie, samochód. Samochód porusza się bez żadnego problemu. No wiem to z, w zasadzie z autopsji, bo przejechałem nim e, parę tych kilometrów. Więc powiem, e, musiałem e, na chwilkę przerwać nagranie, bo miałem e, telefon.
Musiałem rozłączyć to połączenie, więc e, przechodząc do tego, co chciałem powiedzieć, czyli następny etap będzie to wizyta po prostu u mechanika. E, ja zostawię samochód, sprawdzi mi, czy wszystko jest po prostu ok, czy nie wymaga żadnych nakładów finansowych. Później e, będzie to e, polerka, na końcu będzie to czyszczenie wnętrza. Nie jest ten samochód jakoś zbytnio zabrudzony, ale robię to zresztą w każdym jednym samochodzie profilaktycznie, więc, e, więc cóż, e, będzie samochód, jak to się mówi, czysty, ładny, pachnący. O, tutaj jeszcze o, jadę po takich nierównościach, więc no nie czuję tutaj w zawieszeniu żadnych, żadnych niepokojących sygnałów. No więc myślę, myślę, że będzie dobrze. Więc cóż, e, tyle jeżeli chodzi o tą część, jazdę testową, także pozdrawiam. Chciałem Wam tutaj pokazać, co robimy przy pięćset osiem. No standardowo, jak to przy silniku dwa litry, wyciek jest z pompy wysokiego ciśnienia. Pompa została poddana regeneracji, czyli wymienione uszczelnienia olejowe, przejrzana na tym stole i no i zostało to zrobione. W każdym bądź razie tutaj pompa wysokiego ciśnienia mieści się w tym miejscu, będzie ona tam umieszczona, zamontowana. To jest troszkę inna pompa niż przy silniku sto czterdzieści koni i sto sześćdziesiąt trzy konie. No w każdym bądź razie ten silnik jest troszkę inny w budowie, bo to jest dwa zero sto osiemdziesiąt koni. Już nie będę tam wchodził w jakieś szczegóły, bo też do końca nie wiem. W każdym bądź razie chodzi tutaj o tą zębatkę. W ogóle procedura producenta, bo tutaj pozyskałem taką, żeby wydrukować, żeby tą pompę po prostu wyjąć. Na początku trzeba zablokować po prostu rozrząd tutaj na znakach. No, musi być zablokowany, żeby wyjąć, no i włożyć odpowiednio pompę, żeby to funkcjonowało wszystko prawidłowo. Przy tym elemencie no, trzeba ściągnąć tutaj pokrywę rozrządu. Samochód ma przebieg tam sto siedemdziesiąt cztery tysiące, więc interwał wymiany rozrządu jest na sto osiemdziesiąt tysięcy. No widzicie tutaj pasek, no widać po nim, że pracował, ma swój, jak to się mówi, przebieg, więc postanowiłem przy tym, przy tej czynności, no tak naprawdę regeneracji pompy, nie odstawiać, jak to się mówi, krótko maniany.
tylko wymienić od razu rozrząd, więc wymieniamy rozrząd z pompą wody firmy Gatesa. Wymieniam od razu też olej zero W trzydzieści Ineo First. To jest olej stosowany do silnika dwa zero Blue H D I czy jeden sześć Blue H D I. Taki olej się tu stosuje. Mamy filtr, filtr oleju, filtr powietrza i filtr kabinowy. Mam nadzieję, że to po prostu docenicie, że troszkę, jak to się mówi, pracy, środków też zostanie tutaj włożonych. Ja, jak to się mówi, nie odstawiam lipy, maniany, jak zwał, tak zwał. Pompa w każdym bądź razie jest zregenerowana przez osobę, która tym się tak naprawdę tylko regeneracją takich rzeczy zajmuje. No ja kupę lat z tym człowiekiem współpracuję. Wszystko jest robione według procedury Peugeot, marki Peugeot, także zwracajcie uwagi, czy kupujecie po prostu samochód u mnie. U mnie to znaczy nie musicie, bo ja wszystko sprawdzam, ale w każdym bądź razie jak kupujecie jakikolwiek dwa zero H D I, zwracajcie, czy nie ma tutaj wycieku na pompie wysokiego ciśnienia. Nie jest to jakaś tutaj kłopotliwa sprawa wyjąć, bo do tego jest podnośnik niepotrzebny. No ale w każdym bądź razie no jest to jakiś dodatkowy koszt. Pamiętajcie, że przy silniku dwa zero Blue H D I, e, trzeba po prostu, żeby wyjąć pompę, e, na początek trzeba zablokować rąż-, rozrząd na znakach. Nie można tego, znaczy można wyjąć, ale później w każdym bądź razie tak czy tak trzeba ściągnąć, e, po prostu tą obudowę, ustawić rozrząd na znakach i wtedy, e, zamontować tą pompę. Więc, e, jeżeli chodzi, e, no, o tą czynność, e, to będzie wszystko.